Cześć wszystkim, z tej strony Martyniusz i słuchajcie, mam wam do powiedzenia tylko jedną rzecz. YouTube się na mnie y, uparł bardzo i ja już nawet nie wiem dlaczego, y, ponieważ nie znam jakby takich określonych powodów przydzielonych do mnie, w sensie wiecie, ym, dostałam y, najpierw skradziono mi konto, później odzyskałam to konto, później wszystko było przez tydzień git, a po tygodniu wyłączono mi zarabianie z powodu jakiegoś kopiarstwa, którego ja nie wiem, o co chodzi, i cały czas próbuję dojść do tego, o co chodzi, y, i nawet próbowałam rozmawiać z moimi przyjaciółmi, o co może chodzić, z- wiecie, próbowałam się odwołać, ale YouTube po moim odwołaniu stwierdził, że ja nie robię materiałów sama i że niedostatecznie pokazałam, że materiały są w pełni moje. Em, No i dobra, może to odwołanie było niewystarczające. W każdym razie stwierdziłam, okej, jakby wiecie, pochodzę sobie, świat się nie zawali, powrzucam sobie filmy przez miesiąc, bo po miesiącu mogłam się znowu zgłosić do programu partnerskiego i gdy się zgłosiłam, dzień po dostałam wiadomość, że nie, że nie i cały czas o to samo. I ja już naprawdę nie widzę, co może być przyczyną, nie widzę, co może być skutkiem, dlatego założyłam drugi kanał, Martyniuszeł, link w opisie i tutaj pięknie będziecie mieli, ponieważ na tym kanale jest jakieś okropne fatum i wiecie, nie wiem, czy to jakiś bot sprawdza, czy ma kompletnie to gdzieś, ale ja jakby tych zarzutów, które są wypisane w moją stronę, a w sumie nie konkretnie w moją, bo to nie są rzeczy jakby wiecie, konkretnie opisane, że robisz to, to i to, tylko że nie akceptujemy treści jakich i ja po prostu nie umiem nic podpasować do swoich treści, które byłoby nieodpowiednie według ich, wiecie, tej kategoryzacji i tego wszystkiego, więc już się po prostu poddałam, wierzę, że drugie odwołanie nic mi nie da. Mm, <laughs> nawet się zastanawiam, czy je w ogóle składać, mam czas do dwudziestego trzeciego marca, ale w ten czas chciałabym już założyć ten nowy kanał, dlatego zapraszam Was na Martyniuszę, gdzie teraz będą pojawiać się filmy. Nie wiem, czy przyczepią się też do tego kanału, jeżeli tak, to <laughs> nie wiem już, co będę robić, yy, ale aktualnie moje filmy, mnie i wszystko możecie znaleźć na kanale Martyniuszeł, czyli tutaj zapraszam Was bardzo serdecznie do subowania. Jest mi mega przykro, ponieważ na głównym kanale wybiło nam ostatnio czternaście tysięcy i no niestety trzeba sobie jakoś, jakoś radzić, nie? I nie myślcie, że ja myślę tylko o kasie, bo to nie są nie wiadomo jakie pieniądze, to bardziej chodzi o fakt, że mam jakiś token w ogóle na kanale jakiegoś kopiarstwa, gdzie jakby ja z takimi, jakby wiecie, no bo to jest jakby określenie, że ja robię coś nieszkodliwego dla społeczności, a ja nie uważam, żebym robiła coś nieszkodliwego i tak jak wam powiedziałam, nie dostałam dosłownych wytycznych tego, co ja zrobiłam osobiście. Y, Raz w życiu dostałam bana na streamowanie i to było tyle, ale wiecie, przesiedziałam swoją karę trzymiesięczną i znowu wróciłam do streamowania. Teraz, jak wiecie, streamuję na Twitchu. Mm, I, i tak, i na Twitch Martyniusz, ty jeszcze wam zrobię takie małe podsumowanie.
E, Także zdecydowałam się na ten drugi kanał. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagają mi w promowaniu go, w ruszeniu go. E, Tam znajdą się takie materiały, jakie znajdowały się wcześniej na Martyniuszu, e, a pewnie jak już się wszystko rozwinie, to wtedy zmienię po prostu nazwę na Martyniuszu e, i tam będzie archiwum. Nie chcę za Chiny Ludowe usuwać tych filmów, bo to jest cała historia, którą robiłam przez pięć lat, e, a na Martyniuszu będziemy robić następnie rzeczy i nowe rzeczy, które też chciałabym y, robić. No i jeszcze jedna ważna rzecz, harmonogram. Harmonogram będzie, słuchajcie, wyglądał tak, y, że mm, wtorek, środa, y, piątek filmy. We wtorek są co drugi dzień, w środę, piątek powinny być co tydzień. W czwartki o osiemnastej live na Twitchu i w sobotę o piętnastej live na Twitchu. Więc zapraszam Was bardzo na mojego Twitcha, który też tu będzie gdzieś polinkowany. E, Zapraszam Was bardzo serdecznie na spędzenie ze mną czasu, jeżeli bardzo mnie lubicie, jeżeli, nie wiem, czujecie się dobrze oglądając moje filmy, e, to ja się będę czuła dobrze móc Was y, powitać znowu na swoim drugim kanale, na swoim pierwszym drugim kanale. E, Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i poświęcenie swoich dwóch, trzech minutek czasu. Widzimy się na Martyniuszu i to tyle na dziś. Pa, pa!